Ciebie nowe informacje. Uzyskałem je dzięki Twoim staraniom o rozbudowanie sieci. Chodzi o. Chodzi o łączniki. Sam się do tego dokopałem, żeby nie było. Nikt nie kazał mi grzebać. Jeśli ktoś spyta, zwal to na mnie. Nie musisz cierpieć z tego powodu. Przypadkiem słuchałeś mojej paplaniny, dobra? Wracając. Zdaje się, że to nie Bridges przywróciło technologię ED. Tylko grupa separatystów. Terrorystów przeciwnych UCA, według moich danych. Zaczęli ich używać jakieś trzy lata temu. Mniej więcej wtedy, kiedy Bridges 1 myślało o wyprawie na zachód. Ci separatyści też mieli problemy z wynurzonymi. I uznali, że namierzając ich, mogliby ich skierować w naszą stronę. Kiedy Bridges się o tym dowiedziało, Postanowiło zwalczyć ogień ogniem i zacząć używać łączników jako środka zaradczego. Możliwe, że twój łącznik powstał w tym właśnie celu, co prawdopodobnie próbowano ukryć, sądząc po braku rejestru serwisowego. Zawsze wydawało mi się dziwne, że tak chętnie korzystamy z technologii, którą ledwie rozumiemy. Teraz już wiemy dlaczego. Od początku kopiowaliśmy cudze metody i techniki. Musisz wiedzieć coś jeszcze. Chodzi o pierwsze eksperymenty na łącznikach. Poskładałem to, co udało mi się znaleźć, i wygląda na to, że zaczęły się w okolicach wdarcia. Przeprowadzano je na Manhattanie, na wschodnim wybrzeżu. Wyspa została zmieciona z powierzchni Ziemi najpewniej w wyniku rozpróżni. Eksperymenty te miały wówczas całkowite wsparcie amerykańskiego rządu. To tylko domysły, ale przypuszczam, że podstawowym celem programu EUD było lepsze zrozumienie natury wdarcia. Ze względu na kwestie moralne i bezpieczeństwo, opinia publiczna była mu jednak przeciwna. Mimo to rząd nie zarzucił eksperymentów i chcąc pojąć największą katastrofę tamtej epoki, wywołał kolejną. Warto zauważyć, że w eksplozji zginął nawet sam prezydent. Dopiero po jego śmierci, gdy zastąpiła go wiceprezydent Strand, zawieszono cały program na mocy rozporządzenia. Zniszczono dokumenty, pozamykano placówki i uczyniono wszystko, żeby zamieść całą sprawę pod dywan. Nasuwa się pytanie, jak przypadkowa grupa separatystów zdołała odzyskać sprzęt po tylu latach. Dam ci znać, jeśli nastąpi jakiś przełom. Sam. Użyj terminala dostaw i przejrzyj listę zleceń. Mieszkańcy węzła górskiego mają problem, który trzeba szybko rozwiązać. Niedaleko miasta spod ziemi zaczęło się wydobywać coś ala la smoła. Przybywa tego z każdą minutą. I niedługo pewnie zacznie zalewać ulicę. Podobno trochę się już przedostało przez zewnętrzne mury. Jeśli nic nie zrobimy, niedługo całe miasto może zatonąć w morzu Smoły. Znajdziesz tam zlecenie z Górskiego, sprawdź szczegóły w terminalu dostaw. Uważaj sam. Pojemnik na bombę z antymaterią nie służy do transportu na długie dystanse. Pułapki magnetyczne do antymaterii są bardzo delikatne. Silna kolizja, ryzykowna jazda, niestabilny bagażnik można je uszkodzić na wiele sposobów. Jakakolwiek anomalia w pojemniku powinna aktywować alarm. Jeśli się włączy, robisz coś źle. A jeżeli bomba się odpali, dojdzie do katastrofy. Po czymś takim się nie podniesiemy. A ver Planuje identyfikator bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodny. Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Ładunek zgodny. Dziękujemy. Odkażanie kombinezon. Dane zgodne. Witaj. Samolot bridges. Co ty do cholery, wyprawiasz, Bridges? W tej waszej sieci siedzą naprawdę paskudne rzeczy. Nikt nawet kijem by ich nie trącił. Myślałam, że sami na to wpadniecie. Nie życzymy tu sobie waszej sieci hiralnej ani UCA. Ten głos. To ty, mamo? Mhm. Uderzyłaś się w głowę, mamo? Nie jestem twoją matką, a jej, daleko do mnie. Dobra, dość tego, mamo. <laughs> Wam mnie nie słuchałeś, kolego. Węzeł Górski każe tobie i UCA spływać. Jak tak dalej pójdzie, przez wasze wymysły dojdzie do kolejnego wdarcia. Nie prosiliśmy, żebyście mówili, jak mamy żyć. Sami o tym zdecydujemy, jeśli łaska. Chcemy tylko, żebyście czasem na coś dostarczyli. Nic więcej. Mówisz w imieniu miasta? Zgadza się. Ja tu rządzę. Jestem Lockner. Loknę. Czekaj, musimy porozmawiać. Jesteś inżynierem, tak? Słuchaj, idź do domu i nie wracaj. Posłuchaj mnie, musisz mi pomóc. Nie chcemy was tu grydziec. Tylko pogarszacie sprawę. Jego sieć Hiralna i UCA nie będą kompletne. Co teraz? Posłuchaj sam. Sam? Lokne to bliźniaczka mamy. Należała do Bridges 1. Poszła na zachód zresztą. Druga grupa, jak mama. Oczywiście tak naprawdę nie nazywa się mama, tylko Malingen. Obie mają dums i są geniuszkami. Mama specjalizuje się w fizyce stosowanej. Lokne w teoretycznej. Mama zaprojektowała hardware Cupid'a, Lokne Software. Podobno potrafią rozmawiać na odległość. Łączy je wyjątkowa więź. Nie wiem, jak to możliwe, ale coś ci powiem. Bez nich nie byłoby sieci chiralnej. Niektórzy mówili, że były jak jedna osoba w dwóch ciałach. Być może dlatego udało im się stworzyć Cupid'a. Ale po wypadku Mallingen coś się zmieniło. Lockne odeszła z Bridges i odcięła się od nas. Nie wiem, co między nimi zaszło, ale bez Lockne nasze plany zjednoczenia Ameryki spełzną na niczym. To nie tak, że proszę cię, żebyś wsadzał nos w ich osobiste sprawy. Choć może to pozwoliłoby nam przeciągnąć Lockne na naszą stronę, co byłoby świetne, ponieważ bez niej nie zdołamy na nowo zjednoczyć Ameryki. Czasem daj znać, gdybyś wpadł na jakiś genialny pomysł. Dobra robota.